Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, słuchajcie, moi drodzy. Tak w sumie można porozmawiać tutaj na temat tego świrusa pandemusa. Jak to, moi drodzy, wpływa? Och, może ekran będzie taki lepiej. Jak to wpływa na ludzi, moi drodzy, no. Słuchajcie, wiele osób potraciło pracę, wiele firm się pozamykało i też rodziny się porozchodziły. A zaraz powiem dlaczego, między innymi. Słuchajcie, wiele osób popełniło samobójstwa, tak? Tutaj chciałem zaznaczyć, że to nagranie, to wideo jest tylko moim przypuszczeniem i nie zachęcam nikogo do przyjmowania tego preparatu. To jest decyzja każdego indywidualna. A ja nic z tych rzeczy nie zachęcam do żadnych złych rzeczy. Po prostu tylko daję swoją wypowiedź. Tak naprawdę też chciałem tutaj zaprosić na stronę synekzmy.com. Ja tam jestem, tam jest między innymi wolność słowa. Wolność słowa, to znaczy można wiele mówić, co się myśli na ten temat, o świrusie, pandemusie i w ogóle. Słuchajcie, no tak zacząłem mówić. No sytuacja jest, moi drodzy, no nieciekawa. Nieciekawa z tego względu, że tak jak mówiłem, wiele osób potraciło pracę, a co z tym się wiąże, potraciło mieszkania, wiele osób stało się bezdomnymi, bez środków do życia i z długami. Wiele osób długi zaciągnęło, kredyty i nie mogli sobie z tym dać rady i niektórzy nawet nie mogą do tej pory dać sobie rady. Jeszcze nie było pandemii, tej świruski całej i ludzie mieli problemy z płatnościami, moi drodzy. Tak, mieli problemy z płatnościami. I co? I taki morał z tego, że wiele osób, dużo osób odeszło z tego świata po prostu na swoje życzenie. Z tego względu na swoje życzenie niektórzy musieli, po prostu nie wytrzymali fizycznie, psychicznie tego. Bardziej psychicznie, moi drodzy. I sytuacja wraca z powrotem do normy. Znaczy do normy. Wraca, że ludzie dalej nie mogą dać sobie radę, bo znowuż lockdowny są, no. Są lockdowny i tak naprawdę państwa, no, chcą niby pomóc, ale z innej strony znowuż jest problem, w takim sensie, że Okej, w Australii od lutego ma być przymusowe przyjmowanie preparatu, tak? Przymusowe. Tak jak widziałem w telewizji, któryś z posłów wypowiadał się na temat tych właśnie preparatów, że nie każdy, dlaczego chcą wszystkim dać preparaty, skoro nie wiedzą, czy każdy może je przyjmować. Nie każdy organizm może to przyjmować. Tym bardziej, że to jest testowane. Ale może dużo na ten temat nie ma co mówić, bo nie ma co, bo YouTube tego nie lubi po prostu. Żadne media społecznościowe tego nie lubią. Aj, no tak. No właśnie i mówić za wiele nie można. Ale naprawdę, moi drodzy, co się dzieje na tym świecie, to jest coś strasznego. Ludzie potracili domy, mieszkania, dach nad głową ogólnie. Nie mają z czego ludzie żyć. Ile osób bezdomnych się teraz porobiło, tak jak wspominałem wcześniej. No coś strasznego to się dzieje, tak? Restauracje pozamykane, jedynie, a jak są otwarte, to nie dla wszystkich. Kina, baseny, no przecież to nie jest normalne, co się dzieje. No to nie jest normalne, a bynajmniej to, co miało być, ten preparat, miał być nieprzymusowy. On jest niby przymusowy, nieprzymusowy, ale tracisz coś. Na razie nieprzymusowy, ale jestem pewny, że to będzie przymusowe. Zapraszam Cię na synekzmy.com, tak jak powiedziałem. Tam możesz pisać, bo to jest wolny portal, to jest wolna strona, którą możesz pisać, wypowiadać się na ten temat. Bo nic złego nie mówisz, tylko wolność słowa robisz i nie buntujesz, nie namawiasz, po prostu tylko piszesz, tak? Słuchajcie, no to nieciekawie wygląda, no. Dużo osób potraciło pracę, teraz kierowcy transportu będą mieć też, będą musieli przyjmować to, bo ma wejść przepis. Jeśli nie, no wszyscy będą musieli to mieć, dzieci. No sytuacja wygląda strasznie, no bardzo dramatycznie to wygląda, moi drodzy. Jeśli możesz, udostępnij to nagranie, bo w ten sposób no pokazujesz, że rozumiesz, o co chodzi, no. Nie ma co wiele mówić, bo nie można. Ale dobrze, cieszę się. Cieszę się, że są osoby, które dają sobie radę w takim sensie, że no nie poddają się, tak, mimo wszystko tych przeciwności losu, tak, bo naprawdę to jest bardzo, ale to bardzo złe czasy są, no. Wracamy do czasów, które były bardzo dawnych. Do tego dojdzie, że będziemy mieli problemy z żywnością, co już do tego gdzieniegdzie dochodzi, bynajmniej w Anglii. To nie musi się z Unii wyjść, żeby były problemy z żywnością. Wystarczy robić tak, jak się robi teraz, czyli przyjmować, że wszyscy muszą to przyjąć, a nie każdy chce, bo no i nie może, po prostu zdrowie nie pozwala. A tym bardziej, że wiele osób ma schorzeń, przykładowo naciśnienie, problemy w ogóle kardiologiczne i nie mogą takie rzeczy niektórych przyjmować. Niektórym się przyjmie, niektórym nie, no niektórym się przyjmie, będzie coś teraz, niektórym będzie coś później, no. Także słuchajcie, no ogólnie chodzi o to, słuchajcie, no nie można wiele mówić na tej pubie, bo zablokują, no zablokują może nie kanał, ale zablokują po prostu filmy, no i ten film długo nie będzie, no. Zapraszam Cię na synekzmy.com, tam możesz pisać, tam możemy popisać też. No, sytuacja wygląda bardzo, bardzo, bardzo źle, no. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Podkreślam, że to nagranie nie ma na celu, żeby osoby, które chcą przyjmować preparat, niech przyjmą, bo oni się na to godzą i oni chcą, ci to chcą. Po prostu to jest nagranie tylko moje uczucie, moje myśli. Możesz potraktować to jako durne, jak chcesz. Można pisać w komentarzu, co na ten temat myślisz. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego.